Witajcie w grze Traffic Rider. Poprzedni odcinek dostał 4 łapki w górę w parę minut. I to jest odpowiedź na ten odcinek. To drugi odcinek z tej serii. Bez zbędnego gadania teraz zaczynamy kolejny. Ale na początku kupimy sobie nowy motor. I zaczynamy nowym motorem. Tyle słów. Dobra, zaczynamy. Cyk, lecimy. Dobra, lecimy. Brum, brum, brum. Lecimy sprintem jak Dawid Alaba z Bayernu Monachium. Jak leci piłka, jak nie wiem co jeszcze. Lecimy szybko. Jedziemy szybko jak Dawid Alaba z Bayernu Monachium. Lub Robert Lewandowski z Bayernu. Lewen Pures, kurwa mać! Przepraszam za słownictwo, ale to mnie <clears throat> wkurwiło mnie to trochę, lekko mówiąc.
Kurwa ta stara gada, ale gdzie tak nie zapłacą?
Ale fajnie! Ależ to fajnie i dopiero jest minuta, minuta, minuta. Minuta dopiero jest. Minuta odcinka, już mamy zrobione to wszystko. A ja miałem zaplanowane, że my ten poziom będziemy robić z 10 minut, ale jak tak, to mamy to... Przecież, o kurwa. Przepraszam za słownictwo znowu. Fyk, kurwa mać. Cyk. Cyk. Cyk, cyk. Mijanie aut, cyk, cyk. Cyk. Cyk, cyk. Okej, niech będzie.
Oho, 2 jeszcze. I dobra, koniec. Kolejny. Zaczekajcie, zrobię. Dobra, wróciłem. 3 dodać, dobra. Kolejny. Zrobimy to kolejny poziom. I to 3 minuty na razie są. Ja zrobiłem już 2 poziomy, z których ja chciałem zrobić.
To moja.
Chciałem zrobić coś innego, ale niestety. Albo stety mi się zrobiło. O nie! 6 kilometrów mam przyjechać. Jedziemy z tym koksem. Dobra, możemy to powiedzieć, że... O kurwa! <laughs> Przepraszam za słownictwo. Kolejny raz. <laughs> No niestety. Na stojaka, na kolaku. Kurwa! No niestety. Znowu. Muszę to zrobić. Muszę jechać szybko jak sprinter do Poznania. Jak Lech do Poznania. Jak Lech Poznań do Legii Warszawa. Jak Bolus do reprezentacji. Jedziemy kurwa jak... Przepraszam za słownictwo znowu. Ja to za to... Nie kurwa. <laughs> No niestety. Ja chyba tego nie zrobię. Ale muszę w siebie wierzyć. Musicie we mnie wierzyć, że ja to zrobię, ale kurwa już. <clears throat> Przepraszam. O, ja nie mogę. Muszę trochę się poprawić z tym słownictwem. No kurwa jebany chuj. Jak ty kurwo jeździsz? O nie, ja tego nie zrobię. Muszę drugą próbę zrobić. Drugą próbę muszę zrobić. Muszę drugą próbę zrobić. Okej, zrobimy drugą próbę. Jeśli my tego nie zrobimy w tej próbie, to ja kończę odcinek. Stop. Kilometrów na godzinę, cyk.
Musisz być mniej wyluzowany. Chodź już na gamolu.
Ile kilometrów? Oho. Ktoś chce, kurwa, kolejny odcinek z tych strzelanek, ale ja nie powrócę do tej serii. Kur... Czaki.
Dobra, jedziemy mocniej, szybciej. Kurczaki. Kurczaki. Jedź sprintem, musisz to jakoś zrobić. Gościu, Krzychu 2005. 2005.
Dziękuję. A chciałem powiedzieć,
O kurwa, ale wyskoczył. Jeszcze 45 sekund, więc ten odcinek będzie trwał chyba gdzieś około. Cyk, lecimy, kurwa.
wiem, że się
Nie będę tego komentował. Bez komentarza, ale dwa poziomy już zrobiłem. Nie, nie. Jeszcze 2 kilometry.
Nie możecie nas wyrzucić! To jest
2 kilometry.
Dosyć! Trzeba wezwać policję. Tu policja? Dawid Watterson mówi. Jacyś gamonie ukradli nam dom i nie chcą nas wpuścić.
Dobra. Koniec tego odcinka i tak dużo zrobiłem dzisiaj odcinków. Chyba 6. Poprawcie mnie w komentarzu. Ja nie wiem ile. Więc do następnego odcinka. Chyba będzie dzisiaj jeszcze. Jak ja będę miał humor. Do widzenia, do zobaczenia. Widzimy się w kolejnym odcinku.